Dziś druga część audycji, w której chcemy porównać inwestowanie w apartamenty, które są mieszkaniami wynajmowanymi w najmie krótkim w miejscowościach turystycznych, z inwestowaniem na przykład w apart hotele i kondo hotele, a moim gościem jest Beata Uberna, która się tym tematem zajmuje. Dlaczego ja tak wyraźnie podkreśliłem, o czym będziemy rozmawiać? Ano dlatego, że po poprzedniej audycji było wiele pytań i wydaje mi się, niektóre wynikały z tego, że nie zrozumiano, o czym mówimy, albo nie do końca zrozumiano. Zanim do tego przejdę, no to zapraszam oczywiście do subskrybowania naszego kanału, jeżeli Ciebie interesują nieruchomości, oraz do pisania nam w komentarzach, o czym chcecie wiedzieć. Więc przejdźmy do tego tematu i pierwsze, Beata, było tak. Były zarzuty, że na przykład mówimy o apartamentach w krótkim najmie, ale nad morzem, a nie, czy w górach, a nie w Łodzi, Krakowie, Warszawie. Chyba musimy wyjaśnić, że to są dwa zupełnie inne rynki. Kto inny jedzie wynajmować na przykład mieszkanie w Kołobrzegu, a kto inny, inny jest profil w ogóle turysty nawet, nie tylko turysty, który przyjeżdża do Krakowa czy do Warszawy, gdzie w ogóle dużo ludzi przyjeżdża i wynajmuje ten krótki najem, jest najemcami, bo są biznesmenami po prostu. Tak więc od tego zaczynamy. I Beata, takie pierwsze pytanie. Właśnie, czy chcesz powiedzieć coś więcej o tych różnicach w tym wynajmowaniu oraz jak wygląda kwestia waloryzacji czynszu w sytuacji, gdy ktoś tam wszedł w inwestycje w kondo hotelu?
Witam ponownie. Jeżeli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie, to zwróciłeś uwagę na to, że inwestycje w miastach dużych to są inwestycje bardzo często oparte na zasobach mieszkalnych, nie są to zasoby hotelowe, a to, o czym ostatnio rozmawialiśmy, to były lokalizacje w atrakcyjnych miejscach turystycznie, dzięki którym najem opiera się na turyście, który krótkoterminowo przyjeżdża, wypoczywa i wraca do swojego domu. Czasami takie inwestycje służą również jako tak zwany drugi dom dla właścicieli i oni sobie tam przyjeżdżają i korzystają z takiego zasobu i traktują taką inwestycję jako taką lokatę kapitału, sami będąc jedynie użytkownikami. Taka inwestycja raczej nie opiera się wtedy na tak zwanym stałym przepływie finansowym, a zatem trudno mówić o tym, żeby równolegle się zwracała. Chyba że to jest model mieszany, to znaczy właściciel W momentach, kiedy tam nie przebywa, wynajmuje, a kiedy przebywa, to tych przychodów nie ma.
No tak, ale on może wynajmować to również działając samodzielnie, powiedzmy, czyli wynajmuje to mieszkanie poprzez jakiś serwis internetowy, który zapewnia mu dopływ klientów. I jeżeli to jest w takim budynku typowo mieszkalnym, no to raczej to jest takie od przypadku do przypadku, jak jest sezon, to jest większe prawdopodobieństwo posiadania gościa niż jak tego sezonu nie ma. No a wiemy szczególnie, że na przykład o polskim morzu to się uważa, że sezon tam trwa 2 miesiące, może góra 3, co też nie jest prawdą, bo na przykład jeżeli coś, jakiś kondo hotel właśnie ma program, spa, tam różne dodatkowe atrakcje, jest takim quasi sanatorium, albo w ogóle nawet tam mogą być organizowane konferencje, różne zjazdy, kursy, no to wykorzystanie takiego obiektu nie jest już tylko w tych dwóch takich podstawowych miesiącach sezonu. Tak jest?
Tak się zgadza. Myślę, że tu jeszcze ważną kwestią jest to, czy tak zwany inwestor traktuje tą inwestycję jako aktywo, czy jako pasywo, bo bardzo często inwestorzy mówią, że kupują po to, żeby samemu tam jeździć, no i tu w tym wypadku jest to raczej pasywo niż aktywo. Ta inwestycja jest raczej mało policzalna i tylko można liczyć na wzrost wartości. Drugim twoim pytaniem było...
Drugie pytanie to jest o tą tabelę, czyli o taki model inwestycyjny, w którym, no, mam nadzieję, że to widać, przedstawiono jak gdyby 4 inwestycje i kto co robi.
Okej.
Czyli pierwszy model to jest taki deweloper ma zamiar wybudować jakiś dom i sprzedać po prostu, tak?
Tak.
Drugi to jest ma zamiar wybudować, sprzedać i weźmie się za zarządzanie tym projektem. Trzeci to jest wybuduje, sprzeda, weźmie się za zarządzanie, jest w miarę znaną marką, a czwarty to już robi jeszcze więcej dobrego dla swojego tego inwestora, tego, kto tam kupił. I może tak, ale bardzo krótko o tych modelach, żebyśmy...
Pozwolisz, że uzupełnię. Wybuduj i sprzedaj to jest oczywiście tylko deweloper, nie ma żadnej spółki operatorskiej, zatem dewelopera nie interesuje, co się będzie działo dalej. Generalnym adresatem takich inwestycji to są właśnie owi ludzie, którzy chcieliby przyjeżdżać i traktować taki apartament jak swój drugi dom.
Jeżeli chodzi o dewelopera B, mamy tutaj również sprzedaż. Czasami on sam zarządza i stawia spółkę, która może być spółką do zarządzania, a jest to bardzo duża rzadkość. Najczęściej są to zewnętrzne spółki operatorskie, które powstają w atrakcyjnych miastach, w takich, w których jest sporo takich zasobów i jest to na to rynek, aby obsługiwać takie najmy. Jeżeli chodzi o dewelopera C, jest to bardzo konkretny deweloper, który w swoim modelu biznesowym od razu zawarł umowę ze znaną marką, czy to jest marka hotelowa, nie chciałabym tutaj żadnych właściwie nazw używać, ale to są marki znane, światowe i taki operator ma swoje know-how i zgodnie z tym taki biznes jest prowadzony.
No nie wymieniajmy, tak.
I oczywiście są jeszcze deweloperzy, którzy stawiają spółki operatorskie, oni też jakby zbierali przez lata doświadczenie. Te wszystkie obiekty, kiedy dobrze funkcjonują, można to sprawdzić, dają gwarancję tego, że kolejny projekt będzie tak samo prowadzony. Mamy wtedy te cztery różne modele pod kątem inwestycyjnym. Jeżeli chodzi o to, kiedy się kończy najem, czy inaczej, kiedy się kończy taki projekt biznesowy, to dla dewelopera, który buduje i sprzedaje, to oczywiście z chwilą wyodrębnienia ostatniego lokalu. Natomiast jeżeli chodzi o innych inwestorów, przepraszam, deweloperów, to oni, jeżeli zarządzają, to wtedy ta spółka operatorska bierze i to też w zależności od tego, czy ta spółka operatorska ma umowę na czas określony czy nieokreślony. W przypadku dewelopera B to są zwykle umowy na czas nieokreślony, więc z chwilą wypowiedzenia umowy przez jedną ze stron taka umowa się już może skończyć. Jeżeli chodzi o dewelopera C i dewelopera D, to tutaj z chwilą zawierania tej umowy to jest biznes policzalny, bardzo skrupulatnie biznesplan jest opierany na tym cash flow, co oznacza, że umowa musi zawsze być na czas określony. Oczywiście te momenty zakończenia umowy, czy to jest umowa 10-letnia, czy 15-letnia na przykład, są uzależnione od tego modelu biznesowego. Natomiast
Dobrze, teraz przejdźmy, Beato, teraz przejdźmy i pomijmy kilka punktów, które tutaj są, bo to widzą nasi widzowie na tabeli, kto zarządza zasobem wspólnym, kto zarządza apartamentem, to jest jakby mniej istotne, chociaż też ważne. Przejdźmy do ostatniego punktu, który interesuje osoby, które chciałyby taką inwestycję podjąć. Czy ustalony jest stały przychód z najmu i konsekwencje z tego, no też w porównaniu chyba z punktem twoim czwartym, czyli kto zarządza zasobem, przepraszam, kto zarządza apartamentem, czyli z punktem piątym.
I jeszcze raz, ta pierwsza inwestycja, czyli kupienie mieszkania, niektórzy to nazywają apartamentami, wiem, że ta nazwa jest dla niektórych dyskusyjna, nie lubią niektórzy słowa apartament, to nie jest istotne, nie będziemy teraz bili piany i mówili, co jest prawidłowe, a co nie. Ważne jest natomiast przychód. W pierwszym modelu, kiedy ktoś kupił takie mieszkanie od dewelopera, który wybudował dom, po wybudowaniu tego domu, a właściwie po kupieniu tego lokalu, jest zostawiony sam sobie, prawda? I on musi sobie albo znajdzie najemców, albo nie, czyli rób to, co chcesz. W ostatnim modelu to ma on zagwarantowany jakiś stały czynsz, niezależnie od sytuacji spółki operatorskiej. W przedostatnim modelu no to jest ten czynsz, ten przychód uzależniony też od przychodów w ogóle tej spółki jak gdyby. Rozdział ogromny, co powiesz o tych modelach jeszcze więcej właśnie i o pewności tego zarobku?
Jeżeli chodzi o ustalony przychód z najmu, to jest oczywiście to taka najbardziej pożądana rzecz, która skłania inwestorów do podejmowania decyzji. Jeżeli u dewelopera A nie ma żadnego gwarantowanego czynszu, to wytrawny inwestor raczej rzadko wybiera tego rodzaju model inwestycyjny ze względu na to, że ryzyka związane z operatorstwem własnym lub ewentualnie takich mniej doświadczonych osób fizycznych czy prawnych, które świadczą usługi dla tego rodzaju obsługi apartamentów, no po prostu sprawiają, że te stopy zwrotu właściwie niewiele się już mogą wtedy różnić z tym, co uzyskuje się w innych lokalizacjach, czy to w dużych miastach, czy to w mniejszych miastach, na normalnych mieszkaniach. Jeżeli chodzi o ten drugi model, więc dewelopera B, to mamy do czynienia tutaj już z bardziej zorganizowanym systemem obsługi. Jednakże to ryzyko przede wszystkim polega na tym, że oczywiście jest uzależnione od obłożenia, to po pierwsze, a po drugie od tego, jaki to jest sprawny ten operator. Więc jeżeli wybierze sprawnego, to może mieć bardzo interesujące przychody, natomiast one mogą być tylko prognozowane, trudno mówić o tym, że są jakieś zapewnione. Jeżeli chodzi o operatora C, to wtedy, kiedy mamy takie know-how związane z prawdziwym obiektem hotelowym, no to ja nie wyobrażam sobie i myślę, że nikt sobie nie wyobrazi, że taki hotel mógłby być nierentowny. To ja wiem, ale jeżeli mówimy o tym, że operator ma doświadczenie światowe i wie, w jaki sposób optymalizować koszty obiektu, w jaki sposób go prowadzić, to jest to bardziej pewne dla takiego inwestora, że jego zainwestowane pieniądze zostały i zasób, który posiada, zostały oddane w dobre ręce i dzięki temu może liczyć na to, że ten przychód będzie na najwyższym poziomie, którym jest do wygenerowania.
Wszystko się może zdarzyć, <laughs> wiesz.
Ale różnica jednak pomiędzy tym modelem, a tym, o którym za chwilę powiem, jest oparta również na tym, co wygeneruje i wypracuje operacyjnie ów taki profesjonalista, który się zajmuje branżą hotelową. Natomiast jeżeli chodzi o ten ostatni model, to w tym modelu ta stała kwota tego wypłaty tego czynszu na pewnym poziomie, który jest ustalany, czy to jest 7% czy 8%, bo takie najczęściej modele chodzą, stopa zwrotu, to już jest bardzo konkretna kwota, którą się wpisuje do umowy najmu jako kwotę nominalną, wypłacaną każdego miesiąca i waloryzowaną przynajmniej raz w roku. I przy czym zaznaczam, że ja znam modele, w których również takie kwoty nie bywają waloryzowane, więc tutaj jakby diabeł tkwi w szczegółach i warto znać dokładnie takie umowy najmu, które się zawiera z danym operatorem.
To jest ważne, co powiedziałaś, bo jedno z pytań użytkowników kanału było właśnie takie, prośba o analizę przykładowych zapisów umów bez podania dewelopera, bo przynajmniej albo na przynajmniej to właśnie zapewnienie, jaki będzie procent zwrotu z tej inwestycji i czy to jest waloryzowane. Czyli rozumiem, odpowiedź udzieliłaś. No chyba teraz ludzie bardziej już zwracają uwagę na waloryzację, bo jeszcze 3-4 lata temu to w zasadzie żyliśmy w czasach niskiej inflacji i ja nie wiem, dlaczego wiele osób, jak nie ma inflacji dzisiaj, to zapomina, że ona w ogóle może być za 5 lat.
Z chwilą, kiedy pracujemy z apartamentami, ja od 9 lat się tym zajmuję, To przeszliśmy takie różne okresy. Gdybyśmy chcieli nazwać je w sposób ekonomiczny, to oczywiście to są cykle koniunkturalne i w każdym cyklu koniunkturalnym mamy jakieś tak zwane wydarzenia ekonomiczne, które są czasami deflacją, którą też przeżywaliśmy w tym okresie dziewięcioletnim, jak i inflacją, a może to być również hiperinflacja. Pamiętam, kiedy spotkałam się z przedstawicielem jednym z deweloperów, którzy budowali w pasie nadmorskim. Ja mieszkam bardzo blisko pasa nadmorskiego, ale sprzedaję również apartamenty w górach. To ów przedstawiciel na moje pytanie, czy ten czynsz będzie gwarantowany, odpowiedział, no oczywiście, że nie, no przecież mamy deflację. Natomiast ja zapytałam, czy w takim razie według Pana, jak Państwo proponujecie umowę 15-letnią, czy jest możliwe, czysto teoretycznie, abyśmy doznali również w tym okresie inflacji czy hiperinflacji. I tutaj na to Pan nie był w stanie mi odpowiedzieć, ale ja oczywiście, jak Państwo również, myślę, że sobie możemy odpowiedzieć, czy jakieś zdarzenie ekonomiczne w trakcie 15 lat, czy to ta inflacja, czy deflacja może mieć miejsce. Myślę, że jak już przykład z ostatnich lat wskazuje, zarówno to, jak i to możemy właśnie tego doznać. I teraz wiem, że było takie pytanie dotyczące tego, czy ta zainwestowana kwota przy założeniu, że to jest 8% stopy zwrotu i ten czynsz wypłacany nominalnie na tym poziomie i waloryzowany, ale czy to jest tak w miarę adekwatnie, czy nie? To ja myślę, że Państwo sami już możecie sobie na to odpowiedzieć, że 8% tej stopy zwrotu przede wszystkim to jest kwota nominalna, którą się wypłaca od kwoty zainwestowanej. Nie mówimy tutaj o temacie wyjścia z inwestycji, bo ja nie wiem, kiedy ktoś będzie chciał wyjść z inwestycji. Czy on będzie chciał wyjść z inwestycji po 5 latach i sprzedać po prostu tą nieruchomość, która jest bywalna i dziedziczna, czy będzie chciał sprzedać ją po 10 latach, czy po 15 latach. Jak wspominam, to trzeba mieć świadomość, że przede wszystkim to są inwestycje długoterminowe, a zatem utrzymanie wartości tego środka płatniczego, który został zainwestowany, inaczej włożony, zamieniony na rzecz materialną, na zasób, który ma określoną wartość. Ten zasób, aby powstał, wymaga nakładów finansowych oraz wytwórczych, które realizuje deweloper. On musi zapłacić pensję, on musi zapłacić ZUS-y, on musi zapłacić za materiały budowlane, za prąd i za całą działalność, więc to jest koszt, który on ponosi po to, aby wytworzyć dla państwa ów zasób i ten zasób jest sprzedawany na określonych warunkach. Jeżeli pozwolisz, Tomku, to ja jeszcze bym wspomniała, czym się różnią jakby w postrzeganiu wartości zapłaty nominalnej w określonych zasobach. Bo jak już wspomnieliśmy, wyróżniliśmy takie cztery modele inwestycyjne i teraz jakby koszt wytwórczy czysto teoretycznie można powiedzieć, że w zależności od tego, gdzie jest to położone, ale jest w Polsce, tak, są wszyscy deweloperzy to są z Polski, ale powiedzmy nad morzem czy w górach, to chyba koszt wytwórstwa, inaczej wybudowania takiego apartamentu możemy przyjąć rząd wielkości, że może być taki sam. Natomiast czym one się...
Nie wchodząc w szczegóły, to jest mniej więcej taki sam. To też zależy od standardu oczywiście, ale porównując ten sam standard, to specjalnie nie ma znaczenia.
Oczywiście. O właśnie. I teraz tak, jaka jest różnica w cenie i czym ta cena owa, czy inaczej te różnice są spowodowane? To po pierwsze, już powiedziałeś, że standardem, tak? Jeżeli mamy standard lokalu, w którym będzie oddawany w standardzie tak zwanym deweloperskim i trzeba jeszcze zrobić wykończeniówkę, to wiemy, że ta wykończeniówka będzie kosztowała na przykład.
Nie mówmy o cenach, bo ceny się zmieniają, <laughs> ale wiemy, że coś kosztuje, tak?
No ale ja powiedziałam na przykład.
To każdy wie, tak.
Na przykład. Kiedy natomiast weźmiemy pod uwagę obiekty, które są budowane ze wszystkimi udogodnieniami, więc są restauracje, są ciągi komunikacyjne, są bawialnie, są spa i jakieś części dla wypoczynku, nie wiem, place zabaw i tak dalej, i tak dalej. Im więcej tego się dostarcza, więc tych wszystkich udogodnień dla turystów, którzy chętniej tam przyjeżdżają, to tym jakby droższa jest inwestycja. Mało tego, ów właściciel również z tego może korzystać. Więc według mnie i według mojego doświadczenia te nieruchomości, które są oferowane w wyższych cenach, to za tą cenę zawsze idzie wartość. I ja myślę, że tutaj byłabym skłonna podpowiedzieć takim poszukującym, że wtedy, kiedy Państwo poszukujecie i widzicie, że jest jakaś oferta, zawsze, żeby się koncentrować, co nie tylko na cenie, jaka jest wartość tego przedmiotu transakcji, ile jest za metr kwadratowy, tylko co za tę cenę otrzymujemy. I teraz porównanie.
I tutaj ci wejdę, Beata, tutaj ci wejdę w zdanie, ponieważ <clears throat> są takie dwie wypowiedzi właśnie z tego wcześniejszego filmu.
Jedna osoba napisała, a właśnie napisała najgłupszy rodzaj inwestycji w nieruchomości, na których wielu zarobi pieniądze, na pewno nie właściciel, któremu się nawija makaron na uszy. A druga osoba napisała, mam rodzinę w Poznaniu, oni jak to poznaniaki zakochani w morze, inwestują w mieszkania nad morzem, te tak zwane apartamenty, wynajmują je, ale tylko latem, czasami sami też korzystają. I też rozmawialiśmy i wiemy o tym też, poza filmem żeśmy rozmawiali, że niektórzy przy tej takiej inwestycji, nazwijmy to pożal się Boże, jak ci poznaniacy, to tam osiągają zwrot z kapitału może na poziomie 3% <laughs> albo może mniej, bo to po prostu głównie stoi puste. I dla mnie te dwa komentarze są też chyba właśnie objawem, może myśmy źle tłumaczyli w tamtym filmie, albo też objawem niezrozumienia tematu, bo jeszcze chciałem tak podkreślić, jeżeli chcesz kupić mieszkanie, w którym będziesz zarabiał sam na krótkim najmie i permanentnie i bez problemu miał turystów, to ja nie wiem, czy najlepszą miejscowością jest kupienie takiego mieszkania w zwykłym apartamentowcu w jakiejś miejscowości turystycznej, gdzie jest ograniczony sezon. To raczej nie jest dobry pomysł. Jak chcesz, to kup to w miejscowości, do której ludzie przyjeżdżają permanentnie, czyli na przykład Warszawa, Kraków, inne takie miejscowości, które są powszechnie odwiedzane. A jeżeli chcesz inwestować w takich i zarabiać na takich nieruchomościach turystycznych, to zdecydowanie warto związać się, moim zdaniem warto związać się z jakimś takim kondohotelem wręcz nawet, który zapewni mi jakiś stały dochód i trzeba też pamiętać właśnie o tym, co ty powiedziałaś, że jest koszt wejścia, jest jakiś dochód przez jakiś czas i jest też potem zarobek lub strata na wyjściu z tej inwestycji, ale przecież nigdy nie przewidzimy, czy za na przykład 10 lat, kiedy będziemy chcieli sprzedać tę naszą nieruchomość, to będą ceny nieruchomości wyższe czy niższe. No po prostu nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości.
Owszem, nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości, natomiast ja powiem tutaj o dwóch takich aspektach. Jeden aspekt to oczywiście jest zrozumienie samego mechanizmu inflacji i w tym mechanizmie należy przede wszystkim odwrócić sytuację, bo jeżeli mówimy o tym, że ceny rosną, to ja zawsze odwracam rozumienie rosnących cen w kierunku utraty wartości środka płatniczego.
Podsumowując dywagację na temat apartamentów, czyli w zasadzie właściwych mieszkań, które są kupione jako mieszkanie i są tylko wynajmowane od czasu do czasu, tak przypadkiem, do inwestycji w apart hotel czy w kondo hotel, zostania tam właścicielem czegoś.
To i góry, Mazury, morze. Czy jest jakaś uniwersalna porada? Moja jest taka, żeby zawsze każdą inwestycję po prostu przemyśleć, przeanalizować i zastanowić się, co chcemy robić, ale ja bym prosił, żeby jeżeli wybierasz inwestycję taką leniwą, gdzie od czasu do czasu może coś wynajmiesz, a może nie, to nie twierdzić, że wszystkie inwestycje są złe. Co ty sądzisz, Beata, o tym segmencie właśnie tych miejscowości turystycznych, czy też nieruchomości w zasadzie w miejscowościach turystycznych jako inwestycji?
Przede wszystkim pierwszą poradą, jaką chciałabym się podzielić, to jest to, żebyś, drogi inwestorze, dopytał swojego doradcy, który się zna na tego rodzaju inwestycjach i on zapewne sprawdził różne modele inwestycyjne, biznesowe, zna te kruczki, dzięki którym pomoże Ci dobrać dla Ciebie taką dedykowaną ofertę.
I na tym kończymy tę audycję. Zapraszam do subskrybowania kanału, do pisania w komentarzach nowych tematów, propozycji, także do komentarza na temat tych inwestycji. Oczywiście też znowu podkreślam, słuchajcie, to, że ktoś miał doświadczenie doskonałe z jakąś inwestycją, albo że miał fatalne, to nie znaczy, że cały rynek działa doskonale, a cały działa fatalnie. Indywidualne przypadki to są indywidualne przypadki, a z sumy tych rozmaitych przypadków powstaje jakaś średnia i to jest właśnie średnia. Zapraszam również na szkolenia na symen24.pl i do wspierania naszego kanału. A Beacie dziękujemy. Cześć, trzymajcie się.
Dziękuję.